Załóżmy, że mamy układ równań różniczkowych takiej postaci, że y jeden prime równa się a jeden jeden od t razy y jeden plus a jeden dwa od t razy y dwa plus i tak aż do a jeden n od t razy yn plus h jeden od t. y dwa prime równa się a dwa jeden od t razy y jeden plus a dwa dwa od t razy y dwa plus aż do a dwa n od t razy yn plus h dwa od t. No i tak aż do yn prime równego a n jeden od t y jeden plus a dwa n od t yn, a n dwa to powinno być, przepraszam, a n dwa od t yn plus aż do a n n od t yn plus h n od t. Taki układ równań różniczkowych nazywamy liniowym. Układ równań różniczkowych liniowych. Od zwykłego układu równań różniczkowych no różni się on tym, że jakby tutaj te zmienne są takie porozdzielane, czyli y jeden po prostu mnożymy przez jakąś funkcję zależną tylko od t, tak samo y dwa w k i tak dalej, w każdym z tych równań. W zwykłym układzie równań różniczkowych możemy mieć wyrazy typu y jeden razy y dwa, albo możemy mieć y jeden do trzeciej, ale możemy, albo możemy też mieć sinus od y jeden, tak, tego typu rzeczy. To wtedy to nie są układy równań różniczkowych liniowych, tylko jakiś zwykły układ równań różniczkowych. Taki układ równań różniczkowych możemy też zapisać w inny sposób, w sposób taki wektorowy lub macierzowy, lub macierzowo-wektorowy, też takim określeniem można się spotkać. Mianowicie wektor y' równa się funkcja macierzowa właśnie a od t, znaczy taka macierz, no, funkcja, no funkcja, macierz, której elementami są funkcje a od t razy wektor y plus y, funkcja wektorowa h od t, gdzie właśnie ten wektor y' to jest po prostu wektor pochodnych. Wektor y to jest wektor naszych funkcji y jeden, y dwa i tak dalej. Nasza macierz A od t to jest właśnie ta macierz funkcji a jeden jeden od t, a jeden dwa od t i tak dalej. No i funkcja ta wektorowa h od t to jest po prostu h jeden od t, h dwa od t, taki wektor tych funkcji. Te funkcje właśnie h jeden, h dwa i tak dalej nazywamy wyrazami wolnymi, znaczy w ogóle ten cały wektor h od t nazywamy wyrazem wolnym tego układu równań, natomiast macierz A od t nazywamy no, macierzą tego układu równań. A te funkcje a i j od t nazywamy współczynnikami tego układu równań.
Ok, teraz mamy takie zadanie. Mamy tutaj cztery układy równań różniczkowych liniowych i chcemy po prostu je zapisać w postaci macierzowej. No to po kolei. Pierwszy układ równań to x' równa się dwa x plus y, y' równa się x plus y. No to prosta sprawa. Wektor x', y' jest równy macierz dwa, jeden, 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 nałożona, nakładamy na nią wektor xy. No i nasz, nasze wyrazy wolne to zero, więc możemy nic nie pisać. Jak bardzo chcemy, możemy napisać plus wektor zero, zero. E, tak, no, tak czy siak, tak to wygląda tutaj w postaci macierzowej. E, drugi przykład, y jeden' równa się y jeden minus siedem y dwa plus t kwadrat plus jeden, a y dwa' równa się y dwa minus jeden. No to znowu tu będziemy mieć y jeden', y dwa' równa się, nasza macierz to będzie jeden, minus siedem, zero, jeden. Nakładamy na nią wektor y jeden, y dwa. No i tu już mamy wyraz wolny, to jest będzie t kwadrat plus jeden minus jeden. Kolejny przykład, x' równa się półtora x minus dwa i trzy dziesiąte y minus siedem przecinek jeden z, y' równa się minus dwa przecinek cztery x plus sześć przecinek dwa z, no i z' równa się siedem przecinek dziewięć y minus dwa przecinek sześć z. No dobra, no to tu będziemy mieć, że x', y', z' równa się, nasza macierz to będzie półtora minus dwa przecinek trzy minus siedem przecinek jeden, tutaj minus dwa przecinek cztery, zero, sześć przecinek dwa, no i zero, siedem przecinek dziewięć, minus dwa przecinek sześć. Nakładamy na to wektor x, y, z, wyraz wolny jest równy zero. No i ostatni y, układ równań różniczkowych. Tutaj y jeden' równa się t y jeden minus t plus jeden y dwa plus dwa y trzy minus cosinus dwa t. y dwa' równa się t y jeden minus y dwa minus dwa t y trzy plus e do t. No i y trzy' równa się dwa t minus jeden razy y jeden minus t plus dwa razy y trzy plus t e do t. No dobra, to tu pewnie trochę więcej miejsca się przyda, więc się przesunę tu. y jeden', y dwa', y trzy' będzie po prostu równe. Tutaj będzie t minus t plus jeden o dwa. Tutaj będzie t minus jeden minus dwa t.
No i tutaj będzie dwa t minus jeden minus t, to nie, sorry, to jest przy y trzy, więc tutaj będzie zero, a przy y trzy jest minus t plus dwa. Na to nakładamy wektor y jeden, y dwa, y trzy, no i jeszcze plus wyraz wolny. Na naszym wyrazem wolnym co jest? Minus cosinus dwa t, minus cosinus dwa t, dalej jest e do t, no i ostatnie to jest t, e do t. Tak to wygląda zapisane w postaci macierzowej, czy w, też w postaci wektorowej. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.